GunTalkMusic.
Niebieska tabletka. Niebieska tabletka.
Łapy w górę wszyscy!
Yo. Yo, niebieska tabletka, dobra. Dobra. Niebieska tabletka, tak się tu pan kleją, bo ją wziął nawet jakby był dzieckiem Neo i kiedy wchodzę, to tak tu pizgam, a jak nie skumałeś, to nie oglądałeś Matrixa i kiedy wchodzę, to posłuchaj Męciu, on wpierdala tyle wiagry, że ciągle stoi w miejscu i kiedy wchodzę, no to tak to zmienia, a Dyzio nie bierze wiagry i tu biega po scenie i kiedy wchodzę, no to weź to sprawdź, mogę zajebiście tutaj dawać se rap, co do niebieskiej tabletki ten typ stał. Kurwa, to yo, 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 ten typ stał i tak to skleję, on stał jak Edzio w kościele.
Pięć. Przejście.
Dobra, lecimy.
Temat dla ciebie, ryba, to kolacja przy świecach.
Dobra, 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 dobra. Łapy, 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 łapy. Wpierdalam tyle wiagry, jestem fajny, że stoi ci w gardle jak twoje punchline'y i to jest proste. Jadę cisnę teraz, suki, naucz się dziwko w końcu płynnie coś rzucić. Ryba se wpada i ma tu wygrane, a wieloryba mogę nafaszerować tranem. I to jest proste, jadę cię tu dziwo na bicie. Nie wygra ze mną, Dyzio ma życie. Lisowie...
Pięć. Dobra, przejście, zmiana bitu, jeszcze po dwa wejścia bez tematu, chłopaki. Dajcie z siebie wszystko.
Jaka świeca, ja tak to skleję, jemu nawet w więzieniu przyświecają cele. Yo, i rzucam to po prostu, tak się to płynnie pizdo robi na wosku i kiedy wchodzę, to pokaż nóżki, chamie. To jest pedał, miał woskowanie. Yo, i kiedy wchodzę, dam w chuj sztosów, dlatego ryba tutaj nie ma włosów, on ma łuski i to jest taka suczka, ma łuski, ale dzisiaj nic nie wyłuska. I ja dziś walczę z wodnymi zwierzętami, ziomie, ale Boberowi siedzisz tylko na ogonie.
Pięć. Przejście, ryba bez tematu.
Dobra, dobra, dobra. Bez tematu, bez tematu. Bez tematu, bez tematu, bez tematu, bez tematu. Sobie wjadę ślicznie, tobą się nie jarają nawet w Matki Bożej Gromnicznej i to jest proste. Jadę, daję tutaj bragę, a jak wpadam, każdy wie dziwko, że świecę przykładem. I to jest proste, jaka kolacja patolu, na kolację przewidziane danie ci w pierdolu. I to jest teraz proste i wbijam teraz dziwa, co do dań, to wygrywa ryba. I to jest proste, jadę cię bez kitu, bo rządzę, idę tu po tytuł, jakbym był w pierdolonym Northfishu.
Pięć. Przejście, Dyzio, ostatnie wejście, chłopaki.
Zmiana bitu?
Tak jest. Wychillujmy się.
Wow. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Dobra, dobra.
Bober i Ciechanów, ja tak to czuję, a on nade mną przewagi tam nie buduje. Yo, kiedy wchodzę, sprawdź to, zawsze cię tu mogę rozjebać łajzo i kiedy wchodzę, no to weź przestań. Ja tu mogę sobie płynąć jak rzeczka i kiedy wchodzę, no to sprawdzaj łajzo, a ryba zawsze tutaj w tabeli jest za mną i kiedy wchodzę, no to powtórz temat jaki był, a nie, nie było, no i chuj z tym.
Pięć, sześć,
Dobra, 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 dobra. Nie płyniesz jak rzeczka, to cię teraz kurwia, to źródło punchline'ów, a to po to gówna. I to jest proste. I teraz wiesz, że a twoje koryto jest niedorzeczne. I to jest proste. Kurwa mać, kiedy wpadam, no to mogę sobie znów tak grać, to jest proste. I teraz padam niezła w sumie beka. Coś tam pierdoliłeś, kurwa, typie o świecach. I to jest proste, jadę w słowie. Co do świecy była połowa parafii na tobie. I to jest proste. I wbijam pięknie. Kiedy gramy, to wygrywam tutaj z wersem. Jeszcze raz, więc sprawdzaj, już się ryba kończy, a proboszcz powiedział, że masz krótki lącik.
pięć. Koniec! Dobra, to była walka o trzecie miejsce. Czy uważacie, że lepszy był Dyzio czy Ryba? Dyzio, Ryba. Publika za rybą, zobaczymy. Trzy, cztery. Ryba wygrywa tę walkę. Poczekaj, poczekajcie chłopaki, poczekajcie, poczekajcie. Od razu tak. Ryba, trzecie miejsce na bitwie o Ciechanów. Gratulujemy.
Hałas dla nich!
Tu jest paczuszka dla ciebie. Tu jest paczuszka dla Dyzia. Zróbcie dla nich hałas!